Zimą kierowcy potrafią przestraszyć się absolutnie wszystkiego. Mróz? Panika. Śnieg? Panika. Kontrolka, która zaświeciła się pierwszy raz od lata? Panika level master. Ale spokojnie, większość tych awarii to tylko typowe zimowe reakcje samochodu. Oto 5 sytuacji, które wyglądają groźnie, ale w 9 przypadkach na 10 nic złego się nie dzieje. Po pierwsze, poślizg. Zimą poślizg to nie jest sygnał końca świata, tylko logiczna konsekwencja tego, że jedziemy po czymś, co przypomina połączenie lodowiska, smalcu i szklanej tafli. Poślizg lekki, wystarczy odjąć gaz, nie szarpać kierownicą i pozwolić samochodowi wrócić na tor jazdy. Poślizg głęboki wygląda groźniej, ale i tu kluczem jest spokój. Żadnego ostrego hamowania, żadnych nerwowych ruchów. Systemy ABS i ESP zrobią za ciebie 90% roboty. Twoim zadaniem jest nie przeszkadzać. A jeśli masz opony, które pamiętają jeszcze czasy, gdy kupowałeś swoje pierwsze auto, to wiesz, gdzie zajrzeć. 2407.pl ma całkiem sensowny dział opon zimowych. Po drugie, kontrolka TPMS po pierwszym mrozie. Scenariusz klasyczny. Noc minus 10, rano startujesz auto i nagle kontrolka ciśnienia w oponach świeci jak lampka wigilijna. Panika. Chyba złapałem kapcia. A prawda? Opony po prostu zareagowały na spadek temperatury. Kiedy temperatura spada o kilkanaście stopni, ciśnienie w kołach potrafi spaść o kilkanaście procent. W zdecydowanej większości przypadków wystarczy dopompować koła i po sprawie. A jak nie masz czym? No tak, zgadłeś. W 2407.pl znajdziesz akcesoria, które to ułatwią. Po trzecie, biały dym z wydechu rano. To moment, który wywołuje absolutną trwogę, szczególnie u świeżych kierowców. Auto dymi, pewnie silnik już umiera, spokojnie. W 9 na 10 przypadków nie jest to dym, tylko para wodna. Po kilku minutach jazdy zjawisko znika. Gorzej, jeśli biały dym utrzymuje się po pełnym rozgrzaniu silnika, wtedy warto podjechać do mechanika. A jeśli trzeba części, no cóż, tu już dobrze mieć w zakładkach 2407.pl. Po czwarte, twardy pedał sprzęgła. Zimą nawet twoje auto ma ochotę powiedzieć: daj mi chwilę, dopiero wstałem. Oleje gęstnieją, hydraulika staje się leniwa, a pedał sprzęgła rano potrafi być twardszy niż zwykle. To normalne. Po kilku minutach jazdy temperatura rośnie, olej mięknie i wszystko wraca do normy. Nie panikuj.
Po piąte, awaria radarów i czujników, czyli zamrożona elektronika. To absolutny klasyk. Kierowca odpala auto, rusza w trasę i nagle na ekranie wyskakuje cała choinka komunikatów. Front assist niedostępny, system parkowania wyłączony, awaria radaru. I panika, elektronika padła. A prawda jest banalna. Czujniki są po prostu oblodzone lub zasypane śniegiem. Cała ta elektronika działa świetnie, ale nie potrafi przewidzieć jednej rzeczy, że ktoś zapomniał odśnieżyć zderzaka. W 9 przypadkach na 10 wystarczy przetrzeć czujniki i po sprawie. To też idealny moment, żeby przypomnieć, że na stronie 2407.pl znajdziesz nie tylko części, ale też dobre zimowe akcesoria, odmrażacze, szczotki, preparaty do uszczelek, wszystko, co pozwoli uniknąć takich porannych awarii. Na koniec pytanie do Was. W której z tych sytuacji sami mieliście moment paniki? Poślizg, TPMS, a może ta klasyczna awaria radarów? Napiszcie w komentarzach. Zobaczymy, która zimowa pułapka jest najczęstsza.